Dzień dobry, dzień dobry. Długo nie zaglądałem na działkę, to fakt, ale przyczyną tego była najnormalniej w świecie pogoda, bo wiecie, ja uwielbiam upał, uwielbiam ciepło, ale niekoniecznie wtedy, kiedy mam machać łopatą. No i miałem też w sumie sporo pracy. Ja wiem, że mam wyznaczone deadline'y, dlatego co mam tutaj zrobić, sam sobie je wyznaczyłem, ale niespecjalnie moim celem jest zrobienie się faktycznie dead od gonienia tych deadline'ów. No ale okej, dość tłumaczenia się. Pogoda dzisiaj jest wyborna, zakupy do chaty ogarnięte, jedziemy z działką. Dzisiaj na tapet wjeżdżają krawężniczki moje ulubione i jak Bóg da i partia pozwoli, to ściółkowanie tego, co za nimi, czyli do roboty. Nie no dobra, do pracy, do roboty to jest chami traktor. Ale zanim zacznę batalię z krawężnikami, to muszę jeszcze zrobić porządek z tym kapiącym hydroforem, to mówiłem, że zrobię. E, zdiagnozowałem problem. Problem leży w przyłączach po obydwu stronach, przy pompie i przy studni. Mianowicie w tych przyłączach do rury P E, tej niebieskiej takiej wodnej, są o-ringi. I te o-ringi w momencie, kiedy ta rurka nie jest tak ładnie tutaj zrobiona, niespecjalnie chcą ją wpuszczać do środka, przez co to całość nie trzyma ciśnienia, nie trzyma wody. Więc pierwsza rzecz, to muszę dociąć troszeczkę dłuższą tą rurkę, na całe szczęście mam jej jeszcze mnóstwo, i wyprofilować te końce tak, żeby bez problemu wchodziły przyłącze wodne.
Pytanie pierwsze, od czego by tu zacząć, poza tym, że od początku, bo zacząłem już tutaj ładnie ściółkować to wszystko i tak mi zgrabnie poszło. I teraz mam dwie możliwości. Albo pojechać z tamtymi krawężnikami w lewo i do końca działki, albo pojechać z tymi krawężnikami, które już tutaj taki ładny łuk zrobiłem, i pojechać w tą stronę. I chyba z racji tego, że tam mam drzewa, pod którymi musiałbym robić w kuckach, a tutaj mam jednak otwartą przestrzeń, chyba jednak skupię się na tym, żeby pojechać w tą stronę. Krawężników po tej stronie jest raptem trzy i trzy czwarte, więc to będzie szybka akcja. Mam też już tutaj przygotowaną kostkę, którą gdzieś tam znalazłem na działce, więc od razu będę mógł ładnie tutaj zastąpić te krawężniki. Tu również, tak jak mówiłem, nie będzie ściółkowania, ponieważ tutaj będą sobie w zasadzie na całej tej połaci ziemi rosły różne rośliny przyjazne zapylaczom. A nic w tym miejscu nie zrobię bez moich zajebistych rękawiczek w Biedronkę. Zacząłem od usunięcia całej kostki, którą pozbierałem w to miejsce. Trawa pod nią już zdążyła trochę nadgnić, więc było łatwiejsza do wykopania. Akrobacje, które tu wykonuję, pokazują, jak twarda i dobrze rozwinięta jest daryń. Inną sprawą jest to, że szpadel chciałem wbijać pionowo, a najłatwiej było to osiągnąć w sposób widoczny na załączonym obrazku. Te kępy trawy po nacięciu odrzucam na bok, bo się jeszcze przydadzą. Te poprzednie krawężniki, które tutaj leżą, tłukłem sobie młotkiem na kawałki, ale mam chętnego na takie krawężniki w całości, jeszcze się namyśla. No ale nie będę tych kolejnych tłukł na kawałki, wyciągnę je w całości. Niech ja stracę. Jak już usunąłem ziemię i trawę z miejsca, gdzie ma się znaleźć kostka, przyszedł czas na ruszenie tych betonowych łajz z miejsca, co w sumie okazało się proste. Bujnąć, poprzeklinać, bujnąć bardziej i wyciągnąć. I powtórzyć.
Potem tylko spulchnić ziemię, ułożyć kostkę, postukać młoteczkiem od parawanu kupionym w jastarni za osiem złotych i gotowe. Zrobimy działkowe zero waste, czyli tą całą darń, te całe takie kępy, które wykopałem, żeby obsadzić tą kostkę granitową i żeby wyciągnąć krawężniki. Teraz poobłupuję z ziemi, ile wlezie, i tą ziemią wypełnię tą dziurę, którą zrobiłem. To też jest w sumie proste, bo wymaga tylko i wyłącznie cierpliwości. Tu nie ma żadnej wyższej filozofii. Z każdej kępy trawy chciałem odzyskać jak najwięcej ziemi, czytaj gliny, bo jest najlepszym dostępnym na tę chwilę lepiszczem, które mam na działce. I to w nadmiarze. Obłupywanie to jest dobre słowo, bo ta ziemia to jest kamień. Czyli co, cofnąłem się do epoki ziemi łupanej? Co pies? Jak myślisz? Chodź, pomożesz mi. Potem wystarczyło już tylko zamieść ziemię z kostki, wszystko porządnie potraktować wodą i gotowe. Dobra, ja wiem, co powiesz. Partacz. Nie. Ja wiem, że powinno to być umieszczone na takiej podsypce cementowo-piaskowej, ale dla odmiany mam tutaj glinę, w której umieszczona kostka i umieszczona na tej glinie kostka, jak dostanie trochę wody, co zresztą trochę przyspieszyłem, polewając to wodą, Ta kostka nigdzie się stąd nie ruszy. Ona tam będzie jak w cemencie. Dodatkowo, jeśli przyjdzie mi do głowy kiedykolwiek remontować ten trawnik, a przyjdzie mi do głowy remontować ten trawnik, bo jak już niejednokrotnie wspominałem, to jest głównie koniczyna, to i tak tą kostkę będę musiał stąd wyrwać. I łatwiej mi to będzie zrobić, wyrywając ją z gliny, niż z podsypki cementowo-piaskowej, która stwardnieje na kamień. I będę musiał to odkuwać. I jak już będę remontował ten trawnik, to wtedy to zrobię na podsypce cementowo-piaskowej i będzie po brukarsku git. Dobra, co zatem z tym delikwentem? No trochę szkoda mi to zostawiać, zwłaszcza że mam jeszcze chwilę czasu i troszeczkę kostki. Więc zajmę się tym jeszcze jednym krawężnikiem po tej stronie. I z racji tego, że mam jeszcze trochę kory, to wyściółkuję ten kawałeczek tutaj do peonii, wyrównam tutaj ziemię i będę miał już gotowy front robót na dalszą część.